Siemano, witam was w Minecraft, ale każda ruda jest niesamowita.
Zapis?
No dawaj.
Uwaga.
Enchant może.
Co? W tym filmie będziemy starali się przejść grę, ale za każdym razem, gdy wykopiemy jakąś rudę, dropnie nam jakiś losowy, niesamowity item. Rzadkość tego itemu będzie zależna od rzadkości rudy, którą wykopiemy. Jeśli ten film ci się spodoba, to możesz zasubować kanał. Miłego oglądania.
Ej, bo w tym filmie ogólnie rudy będą totalnie broken, ale nie wiadomo, co z nich będzie wypadać, tam widzę cave'a, to chodź po prostu w stronę cave'ów, wiadomo, skoro rudy, o tu nawet jest ruda żelaza, ale dobra, chodźmy do cave'ów i tak.
No tak. No. Przetestujmy najpierw węgiel, bo jest najłatwiejszy. Nawet drewnianym kilofem da się go ogarnąć, więc go najpierw ten
No w sumie
Dobra.
węgielek.
możemy drewnianym kilofem najpierw wykopać węgiel i zobaczymy, może nie wiem, nagle, nie wiem, w sumie co może wypaść.
Napierak, co to było?
A nic, nic.
Busz, busz.
No.
Jest!
O, pog.
<gasps> Ile węgla!
Jest?
Dobra.
I żelazo nawet jest.
Pog.
Zrobiłem kilof i chodźmy kopać.
Dobra.
Dobra. Wszyscy są?
Dobra, czekaj, to niech Busz rozkopuje.
Chodźcie tutaj.
Ja mam laga jakiegoś, wszyscy wisicie u mnie w powietrzu.
No, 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 to...
Ale że z nowym komputerem?
Ale że nowy komp.
Nowy internet.
A nie.
Nowy komp, by the way.
To nie chodzi o FPS.
Wszystko nowe.
Ja
O, no.
O.
będę zbierać dropy.
Mikols, jaka peleryna.
Ja będę zbierać dropy tylko.
<laughs> Mikol.
Dobra, zobaczmy.
Jesteś? O, dobra.
Co dropi?
Sprawdzamy.
O! Co dropnęło?
Chleb?
Chlebek.
Węgiel?
Chleb!
Chleb.
A to nie musimy ogarniać tego. Wioski na jedzonko.
Mięsko?
Za każdym razem?
Żelazo?
Żelazo mam! Patrzcie, żelazo.
Co?
A ja samorodek złota.
Ty to nawet...
No samorodek złota useless.
Dobra,
Masz,
Kopmy to.
zobaczmy.
Mikols.
To nawet nie trzeba, kurde, kopać żelaza sobie.
Masz, Mikols, biedaku.
Aha, weź.
Pyk.
To czekaj, to najpierw spróbujmy ogarnąć żelazny kilof jeden dla Busza.
Złoty samorodek.
Jedzonko.
I Busz będzie mógł skipnąć robienie w ogóle kamiennego kilofa. Po
No,
No nie, no
prostu z żelaza
bez kitu.
Kubi.
zrobi sobie żelazny kilof.
Nie no.
Dobra, może
No, też już mam.
To dawaj, rozkopujesz pierwsze żelazo?
przetestujmy tego.
Dawaj.
Pierwsze żelazo, zobaczmy, test.
Czekaj, gdzieś.
Uwaga,
No.
No, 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 no.
jesteście wszyscy?
A może diamenty będą?
Żelazo.
Żelazo?
Żelazo, normalnie
<laughs> Gady.
Co wypada?
żelazo, no i git, ale
O!
Złoto!
Złoto!
Żelazo,
przepalone.
Złoto.
żelazo.
Ale przepalone.
Złoto i od razu przepalone żelazo, no. Dobra.
Ej, to koks.
Drewno!
Żelazo.
Drewno wypada.
Drewno nawet, no.
Okej.
Uuu.
Drewno.
Kolejne drewno.
O!
I
Książka!
Książki.
książka.
Książka jeszcze.
Książka?
No,
Mi też
Tu jest
no.
wypadł.
kanion!
Kanion?
Kanionu?
Kanionada.
Kanoniada?
Kanionada.
<laughs> Chciałem zrobić to
<laughs>
Oj.
samo! Czemu? A, spadłem.
Wszyscy chcieliśmy to zrobić, wszyscy skoczyliśmy.
Wszyscy chcieliśmy Napieraka zepchnąć.
No burz!
Zaraz zdechniesz.
Wszyscy Napieraka chcieli.
O, kripcio.
Zobacz.
Ła.
Mineshaft! No nie gadaj.
Minecraft.
No.
Serio?
Chodźcie tutaj.
Może spawnerów coś wypada. <laughs> Melon Seedsy.
Jestem ciekaw, co z kolejnych będzie. I wyobraźcie sobie, co będzie w Netherze, bo w Netherze są, wiecie, rudy samorodków, nie?
Nie, nie, nie. Nie.
Rudy samorodków złota w sumie.
Ja ginę.
Co?
Jak giniesz?
Też.
Milion mobów.
Czekaj, Busz, ja cię widzę, ja się wkopuję się do
O, i chodź
I
ciebie, pomogę ci.
tu.
właśnie, tu jeszcze kwarc jest zaliczany
Jestem.
Dobra.
Gdzie jesteś?
jako ruda.
Milion mobów tu było.
Weź? Gdzie ty jesteś?
Siema.
Mikols! Miałem dwa serca.
Nie.
O, szkieletor.
Nie, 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 ja stąd idę. Od tego psychopaty.
<laughs> O ty!
Nie! Nie, ja... Nie! Pomocy.
Ej, diamenty znalazłem, Busz!
Chodźcie, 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 chodźcie.
Bej!
Dobra, dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Patrz tu!
Tu jest złoto.
Okej, opening złota.
Masz Kubir tarczę.
O, Napierak, witam. Dobra.
Dziękuję.
Dobra, to co?
Cześć.
Lecimy w złoto teraz? Bo tu jest sporo tego
Mhm.
Dobra, kop pierwszy, Bez.
złota. Dobra.
Dawaj, dawaj.
Uwaga.
Jestem ciekaw.
O,
Butelki z expem.
Uuu, ej!
XP? No takie my w
Okej, uwaga.
Dobra, co dalej?
sumie jak enchant będziemy mogli
Dalej, znowu butelki.
Co to?
zrobić, ale...
Cały czas chyba butelki. Diamenty z tego dropią.
Diament?
Co?
To czekaj, tu był jeszcze, nie?
O kurde.
A, Napierak już sobie wykopał.
A, Napierak to zebrał, no. Czekajcie. Kurde, my możemy zaraz tego.
Dobra, to klikajcie w respawn pointa i szukamy dalej ród w sumie.
Ej, tu jest redstone, tu jest redstone, chodźcie tutaj dalej.
Gdzie?
Możemy redstone chyba sprawdzić, nie?
No, no, no.
Teraz już.
No, dawaj, dawaj.
Ta, go, sprawdzamy, no.
Zobaczmy.
Ej, creeper gdzieś tam.
Uwaga. Perła! Czy nie musimy się
Co?
Dawaj.
tradować? Fajerwerki.
Fajerwerki.
Zobaczmy.
Te elytra będzie z diamentów.
Perła kolejna.
Ej, bez kitu, ej to...
I znowu perła.
Kolejne perły, ja pierdzielę.
Ej, dobra, to perły mamy totalnie łatwo, jeśli chodzi.
Co Napierak ci tam dropnęło z tego? Ja pierdzielę.
Złoto teraz.
A i tak będziemy musieli chyba do Netheru, no nie? Na Blaze,
Ta.
No tam.
nie?
Nie, no też trzeba sprawdzić kwarc i tak dalej.
O! <laughs> Mikols Creeper.
Kubir Creeper?
<laughs> Nie.
<laughs>
Może
Lapis pierwszy.
Lapis pierwszy, może zróbmy opening lapisu najpierw, co?
No, no, no.
Okej.
Dobra, dobra.
Chodźcie.
Lapis?
No dawaj.
Uwaga.
Enchant może.
Co?
Co?
Blok diamentu!
A co wypadło? Co wypadło?
Blok diamentu.
Blok diamentu z tego wypada.
Mi też!
Cały czas.
Co jest? Dawajcie mi to!
Ja to kopię.
To jest chyba 100%.
Dawaj mi to!
Moje to jest!
Nie no nie. <laughs> Mikols z miecza wali.
Mikols ma wywalone.
<laughs> Jaki tryhard. Dobra, mam 14 diamentów, wywalone w was. Ej, no to jeśli lapis tak dropi, to zobaczmy może diaksy, co?
Skrzynka, opening.
O, dobra. Uwaga.
Ej, lapis mam dalej. <laughs> Ha, kopię.
O, tu też jest lapis.
Diaks, diamencik.
Ja nie wiem jak wy, ale ja sobie pozbieram.
Podzielmy się tutaj.
Nie wiem jak wy, mam 5 bloków diamentów.
Moje. Nie!
<laughs> Pajo, pajo jajo.
Pająk! Zosia.
Nic nie zebrałem.
Dzięki, Tobiasz.
To tu?
Dobra, to każdy kopie po jednej najpierw.
Tu.
Dobra.
Po kolei. Bez.
Dobra, to... Dobra. Uwaga. Ej,
No.
Ale lawa, czekajcie, lawę zatkamy.
nie, tam jest lawa. Lawa, no weź ją zatkaj lepiej.
No, no, no.
Dobra, wszyscy?
I
No.
Uwaga.
netherite dropnie.
Elytra!
Mówiłem, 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 mówiłem,
Elytra?
Co?
mówiłem, mówiłem.
Dobra, teraz ja.
Patrzcie, co mam.
Nie, czekaj.
Ja, mending,
Książka.
Jaka?
mending, na 100%.
Nie, nie.
Jaka?
Poka.
Patrz, Bez.
Mending.
Do skrzynki, do skrzynki niech włoży.
Rzuć.
Albo dobra, do skrzynki.
Mam. Co?
Jaka?
Co jest?
Pokaż.
Chodźcie do skrzynki wrzucę tutaj.
Wszystkie enchanty?
Nie, patrzcie to.
Ej, coś czuję, że broken jakieś.
Na środek wrzucam.
Co?
Co?
Protection, co? A my mamy kowadło, to sobie możesz dać na coś.
No, kto wziął?
Ej, to ty będziesz nieśmiertelny?
A kto wziął?
Dobra.
Dobra, teraz...
Kto wziął?
Kto teraz?
Mikol.
Ja nie wziąłem.
Kubir.
Nie, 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 ja nie wziąłem.
Mikols wziął, Mikols wziął.
O.
Możecie mnie zabić.
Tak? Dobra.
Tak.
Mam protection. Dobra, teraz możecie mnie walić, zobaczymy.
O, widzisz, on ma, on ma, on ma.
A, dobra.
Już zrobiłem sobie.
Mikols niewinny pierwszy raz.
Dobra, kto kopie? Kto kopie
Teraz ja,
Ja mogę
dalej?
Teraz
teraz.
teraz ja, teraz ja.
Kubir.
No.
A, Tobiasz jeszcze, okej.
Dobra.
No to proszę, Kubir.
Myślałem, że Tobiasz kopa.
Nie, bądź pierwszy.
Dziękuję. O!
Książka?
Jaka?
Co?
Jaka?
Włóż to tutaj.
Czekajcie, a macie kowadło?
Ale włóż to tutaj,
Do
No mamy, mamy, ale
zobaczymy.
skrzynki włóż.
poka, poka tylko.
Nie, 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 dajcie kowadło najpierw.
Masz.
A dobra, to będzie pewnie jakieś śmieszne.
Zobaczyć.
Cześć, zobaczmy, na co on da, na co on da.
Na kilof, na kilof, na kilof, na kilof, na kilof, na kilof.
Kurczę, nie mam tego. O, dziękuję, dobra.
Ej, coś mnie pali.
Coś mnie pali. Na miecz.
Panowie!
Kilof, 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 patrz, patrz, patrz.
O, będzie nie jest tak
Giga drill, giga drill.
6.
myślałem. Giga drilling.
Patrz, Bez.
Daj. Aha! Unbreaking też. No nieźle.
Unbreaking 1000, efficiency 1000.
Dobra, to czekajcie, ja teraz rozkopuję.
Nie, na pieraczku nie.
Mam książkę. Co? Jakim cudem Wojtuś...
Napierak ma cały diamentowy set.
Jak ty to Napierak zrobiłeś?
Jakim cudem Wojtuś...
Ja miałem 4 serca bez jedzenia.
Ja
Cześć, wywalę
Dobra.
ogólnie
tu kratę.
Kop.
Protection 1000 zdobyłem.
Czy ty to bierz teraz, ty?
Ja rozkopałem, mam Protection 1000 też.
A. To teraz ja?
O!
Dobra.
No.
Mogę.
Ja też, na kilof taki jak Kubir.
Czebo grubas tu przyszedł.
Dobra, jeszcze to rozkopię.
Jezu, ekipa rapy już sobie nie radzi z pająkiem.
Elytrę, elytra, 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 elytra.
Dobra.
Co?
Elytra. Kto chce elytrę?
Ja...
Ja.
Dobra, musisz rzucić,
Giveaway.
Dobra, robię giveaway.
kto złapie, ten złapie.
Staję tutaj.
<laughs> Tak jak na serwerach takich ten.
Uwaga.
<laughs>
Jest!
Nie.
Kto ma?
Ale że na blok rzuciłeś, miałeś na dół.
A, Kubir. No nie, ja siedziałem na
S.
No tak się zawsze robiło, no na blok nie...
dole.
<laughs> Kubir. Czekaj, mogę tą książkę?
Kopasz.
Protection. Okej, dobra, czekajcie. Odsuńcie się. Dobra. Pyk. Aha, cały set z tego wylatuje. Pyk. Co to za książka?
Jaki set?
Enchanted Book, też Giga Drilling.
Okej. Ogólnie z tego set po prostu wylatuje. Z diamenta wylatuje diamentowy set. Dwa razy już wyleciał, okej. Kolejna książka.
Serio?
O, Giga Drill. I ta druga? Protection. Dobra.
Uciekłem, uciekłem.
O, diamenty znalazłem.
No, dobra, rozkopuj.
To tylko dwa vein, tu vein, okej. Dobra, pierwsze.
Co?
O, Giga Drilling, okej. I...
Elytra.
Elytra, let's go. Dobra.
Dobra.
Tre.
Ej, a ty kopałeś już Busz tak z dźwiękami w Minecrafcie i tak wiesz, tak ładnie tym Giga Drillem?
Tak, czekaj. Już ci daję.
Tak.
To jest takie ASMR, gościu.
Masz.
Dziękuję.
Ten dźwięk rozwalonego stone'a tak po cichutku.
Giga Drilling był zawsze kozak.
No.
<laughs> Mam protection 1000.
Okej.
<laughs> Ja też mam.
A to zero obrażeń chyba, tak?
Ej! Walnie mnie z siekiery.
Dobra.
Pół serca.
A.
Ile tego obsa w ogóle nakopałeś?
21.
Już nie kopcie, nie
O, to na dwa blindy.
Wiesz, ile ja to kopałem?
kopcie już.
Jak ja się zmęczyłem, gościu.
O. Czekaj.
Poka. Ej, bez kitu, jak to się niszczy.
<laughs> Dobra, jazda.
Jazda, go, no.
Co?
No.
Co? Ktoś kliknął kill-offem.
Dobra, no to no. Okej. No.
Nie.
Co?
Kubir!
<laughs> Nie, nie bij mnie, bo boli.
Jak wyleciał.
No i co tam? Mikols kolejny portal. Mikols nigdy w życiu tyle portali nie postawił.
Patrz, co?
Oj.
Patrz, co zrobił! Mikols zrobił tego! Portal dla Karła!
Ej, patrzcie, Spider Jockey, 1%.
<laughs> 1%.
Mam perecent.
What is this?
Dobra, nikt nie rozwala.
Uff.
Okej.
Dobra, kwarc, testujemy.
Czekajcie. Dobra. Odsuńcie się.
Od razu kwarc?
Gdzie lecimy? Dobra, kwarc.
Uwaga.
O!
No.
Potki.
Potka, potka! Speed 5!
Jump boost 5. Patrzcie to!
Co ja piję od razu.
Pyk!
Gościu, patrz to! Ja jestem na haksach, na speed hacku.
<laughs>
Ej, macie jedzenie, macie jedzenie, macie jedzenie, proszę.
Masz.
No bo Kubir się pali. Co się stanie, go hitnę z łapki?
O, Napierak ugrałem!
Patrzcie.
Ja też.
Widzicie mnie?
O, oj, ej, bez, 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 bez.
Co?
Chodź, chodź tutaj, tutaj.
O, właśnie, złoto, patrzcie, tu
Złoto.
Sprawdźmy w sumie.
jest też, patrzcie.
Imo.
Uwaga.
No, dawaj.
No,
Fajerwerki.
Fajerwerki.
Fajerwerki, moje fajerwerki.
milion.
A tutaj, do góry.
Pyk. Dobra. Kto chce fajerwerki, bo mam dwa staki.
Też mam dwa staki. Ja bym chciał jedzenie.
Ale co z tego złota w końcu?
Jak Jezu, zesrałem się.
Ja nie mam jedzenia.
Złote jabłko!
Bastion!
Ej, złote jabłko mi dropnęło.
Bajoro! Bajoro!
Bajoro. Lecę.
Chodźcie do Bajora tutaj.
Siema, Busz.
Siema. Trzeba znaleźć Blackstone.
Dobra, morduję ich. Ty, umarłem, bo pół jedno serce.
Siema.
Dobra.
Ej, ja latam elytrą, a do mnie gaz strzela, uniki robię.
Ja chcę sam przetestować, bo tak długo kopię, że aż normalnie nie poddam się.
Patrz, bez.
No. Okej. Oj. Ej, bez kitu, nic nie dropi. W sensie... No, nic totalnie.
O, szkoda.
Tylko debris.
Tylko debris.
Nie no, zginę. Nie mogę jeść nawet. O, mogę. O, jedno serce S.
O!
Kubir, twoje itemy żyją.
<laughs>
Co?
Co za typy?
Nagrałeś to? Było to widać?
Przestał.
Tak!
Bo ja nie, bo mnie tam nie ma.
Jezus! <laughs>
Mnie tam nie ma. Kurde, będę musiał to zobaczyć.
Nie no.
Ja wam opiszę sytuację. Dałem Mikolsowi, <laughs> on się pali, dałem Mikolsowi jedzonko, na jednym sercu zjadł i wywalił w ścianę fajerwerki elytrą. <laughs>
Nie wiedziałem, że zginę.
Jeśli...
<laughs> Wszyscy się wywalają.
Ej, co się stało?
Kolejny!
Ej, nie no, normalnie wylądowałem, co jest?
Kolejny! Nie no, kolejny.
Siwy dym.
<laughs> Też to też nagrałem.
Co się stało?
<laughs> Nie no. Any fortecas? Halo. Jest, forteca mam.
Tak?
Mhm.
Kordy.
Minus 600 na minus 200. Dobra, walę.
O mój Boże. Plus, plus, by the way.
No ile? Ale drop rate'y słabe. Dobra, mam 7 pałek.
Pog.
Wracamy.
Daj jedzenie, bo teraz nie mam z czego jeść.
Piękne.
Dziękuję, sam budowałem.
Trzymaj, trzymaj.
<laughs>
<laughs> To wiesz, zabrał.
No, to złapał.
Dobra, chodźcie.
To bierz oddaj fajerwerkę.
To. Dobra. No. Nie.
Masz.
Dobra. Jesteśmy.
Perełka! Siup! Busz kącik obmierzaj.
Dobra, czekaj.
Bez!
O!
Dobra, ja chcę pieska.
Dobra,
W tą
Gdzie wy jesteście?
czekaj. Uwaga.
stronę, w tą stronę, w tą stronę.
Czekaj, czekaj.
Ja idę szukać pieska.
Przecież jest tu przed nami.
Gdzie?
Tu.
Tam.
Piesio.
Okej.
O, jedzenie daje.
Lecimy.
Poczekaj, poczekaj.
Mam pieska!
W którą stronę?
Pog. A, no nie.
Znaczy, daj mi rzucić teraz perfekcyjnie.
Tu. Tu będzie to. Ten chunk. Raczej. Ta.
Tak, to jest dokładnie ten, okej, nice.
Tamtą stronę.
A mamy wystarczająco?
Ta.
Mam dwie fajerwerki.
Dobra, to 4-4, tutaj dawaj.
Ta. Uwaga.
No gdzieś tu się skopujemy.
Pyk!
O!
<laughs> Giga drillem ma czym.
A faktycznie, bez kitu.
Dobra,
Ej,
Jakie to jest?
czekaj.
Minus 1000 na 1600?
Dawaj mi Strongholda.
Nadal jeszcze tego nie mamy?
Mam. Dobra. Totalne w dół po prostu ten. Taki dziwny. Dobra.
Zero I.
Nie, nie próbujmy tego rozkopywać.
Ja mam fajny motyw, ale to na razie nie wylatujcie, jak będziemy w endzie. Jazda.
Dobra, pa.
Co?
Oha, patrz! Zbugowało się chyba.
W locie rozwalamy kryształy ze śnieżek.
Dobra, zaczynamy.
Dobra, jazda. Ostrzał, tylko nie spamuj, bo nie masz dużo, nie? Musisz snajpić, gościu. Nie! Jezus Maria!
Ej, to nic nie, to nie zabiera.
O!
Nie rozwala.
Co?
Bo ja mam jedną fajerwerkę.
Ej, to nie rozwala?
No nie rozwala.
A
Okej, no koniec, chyba wszystkie wieże już. Ty, ej, wywalił mnie. Dobra. Co jest? Halo?
lag był, lag
Bulak.
Lag był.
był, lag był.
Dobra. Teraz ja mam 4 serca. I...
Ja mam pół.
Okej.
Naprawdę mam pół.
Pyk.
No słaba bombka.
O kurde.
Oła!
<laughs> Dobra, dałem mu hita, ale...
Walmy skrytów, mamy elitry.
Jest, mam elytrę.
Ginie.
Nie, no nie gadaj! Dobra. Robię akcję. Nie, dobra, daj mi go walnąć. No nie. Walę mu z hita, z nieba. Pyk! No nie.
Sksuję ci tego killa.
Wal go, bo ja mam dwa serca.
Nie, ja mam 4.
Kurczę.
Nice.
Nice. Jajo, jajo, jajo.
Fuck. Jajo?
Nie, kto pierwszy w portalu wygrywa.
Nie. Nie! Bez.
Lag!
Bez.
Lag! Co jest, ty? Ty, mi portalu nie ma. No. Ej, lag jest taki... Lag jest chyba, co?
Busz, przeszedłeś grę.
Nie, nie ma. A Tobiasz?
Czekaj, chcę zobaczyć, co tam jest. Nie, no jest portal normalnie.
Mam jajo.
Nie jest portal.
Ja mam laga.
Nie da się przejść gry.
A, nie da się wskoczyć.
A, dobra, ja nie mogę kliknąć escape'a.
Wygraliśmy challenge.
Dobra, nie mogę... Uwięziony w serwerze do końca życia.
Dobra, zabiliśmy smoka, czyli wygraliśmy.
Dobra. Easy win. Co?
A dlaczego nie mogę latać elytrą?
Dobra. Takiego transportu jeszcze chyba nikt nie widział.